Ja jestem Kacper. Zanim przejdziemy do filmu, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się i zaobserwuj mnie na Instagramie. Dziękuję, widzimy się już w dzisiejszym filmie. Będziemy zarabiać Star Pointsy na Megaboxa. Megaboxa otworzymy jutro w odcinku. Widzimy się w grze. Okej, jesteśmy już w grze. Gramy sobie. Jak ona trafia, skoro ja nie trafiam? To jest dziwne trochę. Bardzo. Napiszcie, czy chcecie, żebym z kimś nagrał odcinek. Ja może z nim nagram odcinek, kogo napiszecie. Może to być, nie wiem kto. Nie wiem, kogo chcecie. Ale nie na... No kurde! Ale nie na przykład, że na przykład jakiś... Na przykład, nie wiem. Dexy. Przepraszam za to, ale spokojnie, to się wytnie. Jak jeszcze raz mój przyjaciel zadzwoni, to ja to wytnę. Albo po prostu mu pokażę numer. Żartowałem. To jest tylko żart, ale niech on do mnie nie dzwoni, bo to już mnie denerwuje. Pyk. Dziękuję za oglądanie, no i cześć.